Witamy serdecznie. W dzisiejszym odcinku programu Zmierz się z Brafitterką porozmawiamy o bieliźnie ślubnej na ten szczególny dzień w życiu każdej kobiety. Wspomnimy również o tej nocnej. Pani Moniko, jakimi zasadami powinna się kierować Pani młoda, żeby dobrze dobrać bieliznę do tej sukni ślubnej?
Przy wyborze bielizny do sukni ślubnej y, powinniśmy się kierować trzema podstawowymi zasadami. Na pewno taka bielizna powinna być wygodna, komfortowa, jednocześnie spełniać y, warunki wizualne, czyli tak naprawdę powinna się podobać przyszłej pani młodej, a poza tym powinna być bardzo dobrze dopasowana, dlatego że dobre dopasowanie zapewnia nam komfort.
W takim razie, jakie błędy popełniają panny młode w doborze tej bielizny?
Najczęstszym błędem popełnianym przez kobiety to jest wybór zbyt dużego obwodu pod biustem i oczywiście zbyt małej miseczki. Zbyt luźny obwód powoduje, że nasz biust nie jest odpowiednio podtrzymywany, yy, nadmiernie obwisa, nie, po, nie mamy wtedy też również podkreślonej ładnie talii i tak naprawdę bardzo często ramionczka przesuwają się nam w górę, biust opada i biust nie ma y, tego dobrego podtrzymania. Można również podczas ślubu zauważyć, że bar- bardzo często panie młode się niepotrzebnie poprawiają, podciągają ramionczka, a tak naprawdę jeśli nie dobierzemy odpowiednio, te, odpowiednio tego obwodu, to samo podciąganie ramionczek nic nam nie da.
W takim razie, czy panny młode powinny się najpierw kierować do brafitterki z pomysłem, jaką suknię chcą wybrać?
Zdecydowanie. Y, To właśnie brafitterka w odpowiedni sposób oceni kondycję piersi, ich wielkość, kształt i zaproponuje odpowiednią bieliznę. Z doświadczenia z przymierzalni mogę powiedzieć, że bardzo często dochodzi do takiego jakby zderzenia z rzeczywistością. Najpierw y, panie mają wybrany model sukienki, a potem przychodzą do mnie y, dobierać odpowiednią bieliznę. I co się okazuje, że ta bielizna, ja mam bardzo duży problem wtedy jakby z doborem tej bielizny, dlatego że y, jakby anatomia kobiety nie pozwala mi na zaproponowanie odpowiedniej konstrukcji pod daną suknię. Bardzo, bardzo często też dochodzi do takiej sytuacji, że kondycja piersi jest nieodpowiednia i ja nie mogę jakby zaproponować Takiego fasonu bielizny, żeby nadawał się podda- poddany jakby model sukienki. Na rynku jest bardzo dużo, dużo różnych konstrukcji, fasonów. Ja jednak zdecydowanie polecałabym paniom najpierw rozejrzeć się, na, rozejrzeć się w swojej okolicy, jakie mamy możliwości zakupu tej odpowiedniej bielizny, a potem dopiero zdecydować się na wybór sukni ślubnej. Bo chodzi tutaj o to, żeby jednak dobrze dopasowaną bielizną podkreślić walory tej sukienki, a nie zepsuć jakby ten efekt końcowy.
W takim razie pokażmy naszym widzom na modelce te różne konstrukcje i różne możliwości doboru bielizny. Na materiale filmowym widzieliśmy, że dobór bielizny to również dodatki, nie tylko biustonosz.
Zdecydowanie polecam komplety i tutaj w skład takiego kompletu wchodzi dobrze dopasowany biustonosz, figi, które dobieram w zależności od figury, z jaką mam do czynienia, pasy do pończoch, podwiązka. Bardzo dobrze, żeby jednak ta podwiązka była z, z dodatkiem koloru niebieskiego, dlatego że ten niebieski kolor symbolizuje małżeńskie szczęście. Można jeszcze zaproponować pończochy bądź rajstopy. Najlepiej jednak, żeby były to pończochy, dlatego że uważam, że są bardziej seksowne, bardziej po-, podkreślają kobiecość, a poza tym nie odznaczają się pod suknią ślubną.
Ale po tym ślubie i po weselu, no, przychodzi czas na noc poślubną. Jakie ma Pani propozycje na tą okazję?
Tutaj mamy bardzo duży wybór. Ja jestem zwolenniczką koronek, haftów, różnego rodzaju przejrzystości. Fajnymi rozwiązaniami są peniuary, koszulki baby doll. Można zaproponować również Dodatkowe akcesoria, takie jak maski, rękawiczki, to tak naprawdę tylko od kobiety zależy, kim chce być w tą wyjątkową noc.
W takim razie zaprośmy widzów na kolejny materiał, tym razem z bielizną nocną. To, co zobaczyliśmy w materiale, to chyba nie wszystkie możliwości i propozycje.
Pamiętajmy, kobietami powinnyśmy się czuć całe życie, a nie tylko w tą jedną wyjątkową noc. To tak naprawdę od nas zależy, kim będziemy. Poprzez dobrze dopasowaną bieliznę, przez fajny wybór tej bielizny możemy podkreślić osobowość kobiety. Myślę, że każda z nas znajdzie coś wyjątkowego. Kobieta powinna pobudzać i mm, bielizną podkreślić swoją osobowość.
W takim razie bawmy się bielizną, czujmy się pięknie i zmysłowo zarówno w dzień, jak i w nocy. Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję Państwu.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.